Siema widzowie, jak widzicie bez przyczyny ym, mamy dziesięć tysięcy monet, a to za sprawy tego, że wchodzimy sobie teraz w sklep, wchodzimy tu i kupujemy tą ofertę. Let's go. Hop. Oj. Hiperdoładowanie. Okres rozkwitu. Wzmocnienie podczas hiperdoładowania. Kolczaste pole ma dwadzieścia procent większą powierzchnię, prędkość trzydzieści procent, obrażenia też dwadzieścia procent i tarcza. Fa- mega fajna emotka do Spike'a. Spray i ikona gracza. czterysta monet. Tak więc słabiutko. No i to się. Czekajcie, to tak. Ale to fajne wygląda. Dobra, zagramy teraz sobie z Spike'iem. Lecimy! Dzisiaj właśnie najwięcej sobie zagram Spike'iem. Nie założyłem tej memotki spraya! Boże, co ja robię? No i jak widzicie, mamy tu jeden przycisk dodatkowy. Nie, co jest? O, dobra, zużyję gadżet na te dwie skrzynki. Pyk. Dawaj. No, traf go, bo ja chcę użyć do hiperdoładowania. Hop, hop. Dobra, jest leciutko naładowane. Nie! Aha. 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 Okej, minus pięć, super. Dobra, to pyk. Robimy tak. Za płaczącą emotkę dajemy tom. Fight! Mm. I dajemy spraye. I dajemy spike. Okej. Duo. Lecimy! Mam nadzieję, że nie pójdzie nam tak słabo jak wtedy. Mam nadzieję. No. I, i let's go! Let's go!
Teraz jestem ośmiobitowcem. Spike, który jest ośmiobitowcem. O nie, ktoś mnie tu atakuje, tak nie może być. Hip, hup, hup, hop. O nie. No chyba ci... Jakim cudem tam znikąd wziął się węg? Minus pięć. No może sobie zagramy solo. Albo to. Albo nie, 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 nie podoba mi się to już. Dajmy gra solo. Mm. To na pewno sobie kupię. Lecimy. No, teraz to chyba wygramy. I może sobie przetestujemy, jak wygląda ten spray. Ale fajny! Pyk, rozwalona skrzyneczka. Siup, siup. Easy. Lolka. Pyk. Łatwiutko. Pyk, pyk. No. No nie, jak ja ginę! Widzowie, ja jestem tragiczny w Brawla. <laughs> Nie umiem wygrać. O, a tu ile dostaję na dwieście pięćdziesiąt? W knockout na przykład. Zagramy sobie. Um, let's go. A w sumie nie. Kurde, szkoda. Tak jakby słabo, że tamten nie szczeka, znaczy nie przybiegnie. Jakby mega szkoda. Ale tu będzie fajnie, bo sobie naładujemy ten hiperatak. Prawdopodobnie. Siup, siup. Kurde, dlaczego naszki nie na początku? A ja mam tak zawsze, że mi zawsze... Mój zawsze na początku. Mi bardzo rzadko się zdarza, że jakby... Ktoś jest w ogóle? Chyba nie, chyba nie, chyba nie, chyba nie. To... Dobra, zostaw mnie. Da- dałem gadżet, więc zostaw mnie.
O to pa. Nie zabijaj! Lecimy! A, nie no, nie zrobię sobie tego hiperdoładowania. A dobra, jest! Oczywiście przegrana. Oni się szczeszczą. Bo ja mam... Co ten Darryl robi? Ci... O, o, no to już wiem, co zrobi. Um, no. Ale z ciebie bambik, czemu nie masz fałdolców? Słuchajcie mnie, że jestem bambikiem, po prostu nie mam fałdolców. Oczywiście przegramy. Co? Chyba tylko na, na piłce sobie. Nie, na piłce nie tracę. To dawaj mi piłkę. Przynajmniej to może tu sobie w końcu naładuję. To już jest denerwujące. <clears throat> Wow, ten Chester jest naprawdę przerażający. Wow! Siup, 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 siup. Już mamy połowę hiperataku. Jakby... Let's go X. Siup. Easy. Przynajmniej na piłce mi idzie troszeczkę. No robię kupę kasy, że... No dawaj mi ten super atak. No patrzcie, ile blokuje. Tylko nie strzelcie. Kurde. Już osiem minut to trwa. Dlaczego? Dlaczego ja nie mogę mieć hiperataku? Aha, aha. Super. Hop, hop. Lecimy, mycia. Mycia, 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 mycia. Hu, hu, dobra. No ja super. O, dobra. Mister, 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 Mister. A, już się skończyło.
Ha! mister Beast, mister Beast, mi... O! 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 Jest! Sirius. Sirius. Dobra, zaraz znowu będę mieć hiper doładowanie. Tylko traf mi kogoś najpierw. Are you serious, bro? Dawaj, traf mi go. Dobrze. mister Beast. Mi, ale to wygląda. O Jezu. Ale to wyglądało epicko. Ej, chyba hiperdoładowanie jest tak O G. Bo po prostu chyba zwykłym nie tra... Nie, nie, nie wygrałbym tego. O, o, aha. Like and subscribe. This is my channel. Mm, teraz bym... A w sumie zagramy sobie Knockout Skała był. Albo, albo dawajcie, gramy w Ligę Mocy i będę grać Spike'iem. Dobra, już zrobimy jak... Dobra. Udało się, tam ten gadżet. To jest drugi. Aha. Dobra, super. Lecimy. Okej. Oczywiście już przegrywamy. Co to jest? Ej, to jest niemożliwe. I tak serio. Dobrze, no. Dajcie mi hiperatak. Co ja zrobiłem? Dajcie, wyrównaj. I, i, u, a, u, i, i, a, u. Dobrze, dawaj, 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 wyrównamy z nimi, dawaj. Dobrze, dawaj. Dobra, wyrównaliśmy.
Nie. Dobrze, rzuciłem. Dawajcie ich. Dawajcie. Jackie, co ty robisz? No, przegraliśmy słabo. Albo, może? Jest, jest. Nie! Jest! Nie! O jeden procent mi! O jeden procent! Co to jest? Co? Co jest? Nie wierzę! Największy fart w Brawl Stars. Nie! Ej, pierwszy raz miałem taką sytuację. Ale tamten musi teraz być zdenerwowany jak nic. Bum! Zaraz będę mieć hiperdoładowanie. Pyk.
Bum, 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 bum.
A, no musiał mi trafić. My już mamy czterdzieści cztery procent. I to może my to wygramy. Może, może nie. Okej, rzucę tam ulta. Daję kaktusa. Don't cry. Dobra, chyba to wygramy. Czekajcie, ja muszę sobie podładować H P. Że nie będę zużywać. No, właśnie o to chodzi. Tak, nie miałem na niki. Dawaj, dawaj, przetrwaj to. Człowieku! Finish. <laughs> Ale to zrobiłem. Czekaj, pewnie to ostatnia? Aha, dobra. Tryb solo. Solo, solo. To mi... Aha. No. Dobra. Odbierz błyskotki. A więc to by było na koniec tego odcinka. Yy, mam nadzieję, że się cieszyliście. Yy, zabawny odcinek. To akurat na pewno. No, a, a więc ja już się z wami żegnam. Do następnego razu. Narka.